Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo, bardzo serdecznie. To jest ciągle jedno słowo, aczkolwiek zmieniamy je całkowicie i w formie, i w sposobie, który chciałbym zaproponować na modlitwę. Do tej pory, tak jak wspomniałem, mieliśmy jedno lub kilka słów, które braliśmy z kontekstu Ewangelii. Na najbliższe, jak Pan Bóg pozwoli, lata, chciałbym Wam zaproponować porównywanie dwóch przekładów Pisma Świętego. Pierwszy liturgiczny to piąte wydanie Biblii Tysiąclecia, które czytamy w Kościołach, zatwierdzone przez Episkopat i odpowiednią kongregację watykańską. A drugi przekład to Biblia pierwszego Kościoła, o którym często w jakichś komentarzach czy mailach wspominaliście, bym częściej go używał. Stąd pomysł, aby brać fragment Ewangelii dnia właśnie ten liturgiczny z piątego wydania Biblii Tysiąclecia i szukać innego sposobu przełożenia tego fragmentu w Biblii Pierwszego Kościoła wydanej przez wokację, i dzięki temu porównaniu i zestawieniu Modlić się tym słowem, więc mam nadzieję, że ten nowy sposób się Wam spodoba. A przechodząc już do rzeczy, dzisiejszy fragment, który wybrałem do porównania i słowa, które wybrałem do porównania, jest taki: Wtedy przemówił Jan, Mistrzu: Widzieliśmy, jak ktoś w imię Twoje wypędzał złe duchy i zaczęliśmy Mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział: Przestańcie zabraniać, kto bowiem nie jest przeciwko Wam, ten jest z Wami. To jest Biblia Tysiąclecia. Przeciwko wam, ten jest z wami. W Biblii I Kościoła zaś mamy słowo przeciwny wam. Nie przeciwko wam, ale przeciwny wam. Wiecie, to bardzo dużo wbrew pozorom zmienia, bo przeciwko wam jest bardzo personalne. Ktoś jest przeciwko mojej osobie. Wręcz to jest takie konfrontacyjne. Ale przeciwny oznacza. Nie tyle personalną konfrontację, co różnice w poglądach, różnice w pojmowaniu świata, różnice w pojmowaniu Pana Boga. Przeciwny, w znaczeniu inny, może czasem w opozycji, ale nie ukierunkowany personalnie, agresywnie na osobę względem mojej osoby. Więc tu nie chodzi o. Konfrontację, tylko chodzi o inne myślenie, które jest przeciwne, czyli nie takie jak moje, nie takie jak moje, ale niekoniecznie gorsze, czy też sprawiające, że mamy, nie daj Boże, wchodzić na przykład w konfrontację. Zobaczcie, nieraz możemy być tych samych wartości, możemy być tych samych poglądów, możemy być osadzeni w podobnym kontekście społecznym, religijnym, a na przykład nie potrafimy siebie lubić, po prostu, bo nam temperamenty nie spasowały, nie? Czasem i tak bywa. I, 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 I jest w nas wiele przeciwnych rzeczy, które, no właśnie, sprawiają, że nie idziemy tą samą drogą, ale znowuż nie jest to personalne. Dlatego dzisiaj, kiedy zestawiam sobie to z Biblii 1000 przeciwko Wam, a Biblii I Kościoła przeciwny Wam, to o wiele łatwiej mi zrozumieć, o co chodziło Jezusowi w tym zdaniu, właśnie biorąc ten przykład Biblii I Kościoła, gdzie Jezus pokazuje, jeżeli nie, nie zabraniajcie nikomu w moje imię wyrzucać złych duchów, zdrawiać, nawet jeśli myśli inaczej niż Wy, czy nie jest Wam po drodze. Pozwólcie mu to czynić w moje imię. Bardzo to do mnie w ten sposób przemawia. Dlatego, kochani, chciałbym, żebyśmy w tej nowej formie, też w tej nowej formie, na koniec zawsze modlili się tym słowem, zbierając niej jako okruchy tego, tego słowa. I dzisiaj chciałbym prosić, aby dzięki temu słowu w naszym sercu, pomimo tego, że Przeciwne nam rzeczy spotykamy na drodze. Nigdy to nie powodowało jakiegoś wejścia w złe relacje, czy nie daj Boże, agresji wobec drugiego człowieka, ale byśmy potrafili uszanować to, że ktoś idzie dobrą drogą i czyni piękne rzeczy, choć może inaczej niż my. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro.